Mamy nowe rzeczy w Minecraft, a to oznacza tylko jedno! Czas na kolejne mity od widzów! Dzisiaj sprawdzimy ich całe jedenaście i gwarantuję ci, twój mózg nie wyjdzie z tego cało. Mój też. Let's go! Mit numer jeden! Smycz w najnowszej wersji Minecrafta jest większa niż we wcześniejszych wersjach. Okej, jestem na jeden dwadzieścia jeden cztery. To nie jest najnowsza wersja Minecrafta, ale jestem tutaj po to, żeby przeprowadzić testy. Na początku sprawdźmy, jak wyglądała smycz niby kiedyś. To w ogóle znaczy większa, szersza, dłuższa, o co chodzi? Halo? Dobra, jak wyglądała smycz na nie najnowszej wersji? Wszyscy widzą. Jest mniej więcej tak długa, taka szeroka, jest super ekstra. Ale mamy też jeden kropka dwadzieścia jeden kropka siedem. Nie słyszałem, żeby tu coś ze smyczą robili, ale jestem głuchy, więc jakby nieważne. Cześć, świnko. Ty, kurde bele. Eee... Faktycznie jakaś taka większa się wydaje. Co jest? Ja potrzebuję poważnej analizy. Chwilę, chwilę, chwilę. Stoimy w takiej odległości, robimy screena i porównajmy to do starszych wersji za pomocą profesjonalnych narzędzi badawczych. W skrócie Gimpa. Hmm, smycz kiedyś po lewej stronie i smycz teraz po prawej stronie. Faktycznie wydaje się trochę większa. Pokaż mi to jeszcze raz. Starsza wersja, okej, zrobione. I nowsza wersja. Ty no kurde bele, ewidentnie jest większa. Niby tylko trochę, ale coś w tym jest, kurde bele. Mit potwierdzony. Tego, że ze smyczami ktoś się będzie bawił i je powiększał, to się człowiek nie spodziewał. Mit numer dwa. Na Bedrock Edition skorupa żółwia chroni przed uduszeniem się w bloku pod wodą. Wow, ja słyszałem o magicznych właściwościach skorupy żółwia, że wiecie, można dłużej oddychać pod wodą, ale że przed uduszeniem się pod blokiem to nie ma sensu. Według moich skomplikowanych analiz uduszenie się w bloku pod wodą oznacza, że musimy wejść pod wodę i udusić się w bloku, tak? To jest bardzo odkrywcze. Polecam się na przyszłość do odkrywania bardzo odkrywczych rzeczy. Okej, zadusiłem się w ścianie. O to chodziło. I teraz tak, chcemy powtórzyć te niesamowite czyny, ale tym razem ze skorupą żółwia na głowie. I w jakiś dziwny sposób, którego nie potrafię na ten moment wytłumaczyć, powinna mnie ona ochronić przed tymi blokami, które spadną na moją głowę. Okej, dzień jak co dzień, więc... Siema? Hej! Ty, co jest? Co jest? Ja nie powinienem teraz umierać. I dostałem jeszcze... Ty, to się nie kończy. Co jest? Halo! Zacięła mi się potionka oddychania pod wodą. Nie umieram, nie tracę w ogóle bąbelków, nie tracę serduszek. Czekaj, co? Co tu się dzieje, panie? Czekaj, jeszcze raz. Może coś się zepsuło. Halo, hej, siema! Ty no przecież no to jest niemożliwe! Jestem w bloku, ale przez to, że mam skorupę żółwia na głowie, totalnie nic mi się nie dzieje! Fajnie, a to nieskończone oddychanie pod wodą będzie działać jak wyjdę stąd też może, czy coś nie? E, Okej, nie, rozumiem, ale co sobie pooddychałem pod blokiem, to moje! Zostaw mnie w spokoju! Kolejny mit potwierdzony, lecimy wysoko! Dzisiaj naprawdę zaczęliśmy przez duże Z. Dwa mity, których w życiu bym się nie spodziewał, były prawdziwe. No to zobaczymy, czy mit numer trzy jest prawdziwy. Jeszcze nikt w historii YouTube'a nie zostawił subskrypcji skacząc. <laughs> Dobra, wydaje mi się, że jest prawdziwy. Nie wiem, po co ktoś miałby to robić. Ale my tu jesteśmy innowatorami, okej? Dlatego wy w tym momencie zrobicie to, co robię ja, tylko że nie, nie na guziku. To jest... Udajmy, że to jest guzik subskrypcji, okej?
Musicie podskoczyć i zostawić suba skacząc! Prawdopodobnie będziecie pierwszymi osobami w historii, które to zrobiły, bo według mnie jeszcze nikt tego nie zrobił. Mit potwierdzony! Nikt, do dzisiaj, bo ty, ty jesteś pierwszy. Gratulacje, tylko weź to zrób, no. Możesz wylać lawę pod wodą, jeśli wlejesz ją do kotła. <laughs> Drodzy państwo, to nie moje pierwsze rodeo. Ja wiem, że lawy pod wodą nie wylejesz, tak to się skończy, nie? Ale mówicie, że w kotle spróbować, tak? To sensu nie ma, ale dobra. Da się w ogóle wlać lawę do kotła? O, mamy kocioł, mamy lawę, próbujemy wlać ją do środka. Czekaj, no to jest skomplikowane. Ona mi się stawia nie tu, gdzie... Nie da się! Klikam! Nic się... Nic się nie dzieje! Znaczy dzieje się co? O kurde, bele, do jasnego dorsza! E, to jest dziwny widok. To jest widok, którego nie spodziewałem się, że zobaczę kiedykolwiek. Lawa w wodzie. E, czekaj, co? Mhm. I powiedzcie mi w takim razie, co się stanie, kiedy do niej wejdę na przykład? Tam do środka... A, aha, no tak, no... <laughs> Ciekawe, ciekawe, nie powiem. <laughs> To jeśli mając kocioł lawy pod wodą spalam się, to jak włożę kocioł wody pod lawę, to co? Jest kocioł, jest woda, dobra. Musimy wejść do niego do środka, włączyć survivala, le... Ej, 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 no przecież to się tutaj, kurde bele, nie klei coś. Dlaczego w obie strony to działa tak samo? To nie tak, że ta woda teraz powinna mnie chronić przed tą lawą czy coś, bo to coś mi się tu nie podoba bardzo. Kam jeden i tyle w temacie. Ale niezależnie od tego, jak mnie tu na śmierci oszukują, to ten mit jest prawdziwy. Numer pięć. Aby wrogi mob nie był agresywny wobec gracza, należy dać mu nazwę, name tagiem i nie będzie cię atakować. Super info! Mogliście dać znać trochę wcześniej! Dobra, nie ma ich tu, jesteśmy bezpieczni. Dobra, lecimy na Szczecin! Potrzebujemy przyjaciela! Myślę, że to imię powinno go przekonać do tego, żeby mnie nie zabijał. Co nie? <laughs> Proszę. Cześć. Hej, pajączku! Jesteś wrogim mobem agresywnym wobec mnie? Zdecydowanie tak! Widzę to! Czuję to na własnej skórze! Dobra, weź, zmień się mojego przyjaciela. Proszę, przyjacielu! Hej, jesteśmy przyjaciółmi już? Ty, a, ej. Ej! No co ty robisz? Nie jesteś moim przyjacielem! Jesteś fejkowym przyjacielem! Ma name taga! Ma nazwę! Co ty mi robisz? Zostaw mnie w spokoju! Przyjaciele się tak nie, nie zachowują! Myślicie, że to była kwestia tego pająka? Może powinienem dać mu nazwę, zanim jeszcze zacznie mnie atakować? Roman. Cześć, Roman. Roman mnie jeszcze lubi, bo jestem na creativie. Teraz tak, ma swoją nową nazwę, imię, hej mordeczko. Zmieniam się na survival i Roman mnie nienawidzi. To super. W sumie spodziewałem się tego, że Roman mnie nie będzie lubił, bo Roman mnie nie lubi. Eee, co? Nie wiem, co ja gadam, nawet nie znam żadnego Romana. Ale już mi psujesz ich reputację! I teraz jak spotkam Romana, to będę z góry nastawiony, że mnie kiedyś zabił! Mit obalony. Pierwszy w tym odcinku. Kurde bele, nie miło! Numer sześć. Dziecko dwóch mobów, które są do góry nogami, też będzie odwrócone do góry nogami. Wow, chcecie mi powiedzieć, że to jest dziedziczne, tak? No to klasyczek, co nie? Jeśli nazwiemy moba Dinnerbone, to będzie on odwrócony do góry nogami. Dokładnie. A wśród owiec znane jest takie zjawisko, że jeśli owie są jednego koloru i będą mieli dzieci, to to dziecko będzie też tego koloru, tak? Różowe. Zgadza się. Więc logicznie patrząc, dziecko dwóch owiec, które są do góry nogami, też powinno mieć niepoukładane w głowie. Dawaj, lecimy z tym koksem, no. Pokażcie mi wasze dziecko, które będzie do góry nogami. Oby! Hej, jest tu, jest, hej, hej, e, e, e.
Hej! To nie jest do góry nogami. To jest normalne dziecko. Ty jesteś chyba adoptowany, wiesz? Mordo, no spójrz na swoich rodziców, przecież to nie ma sensu. Ja nie wiem, jak ja jej to wytłumaczę, jak urośnie. Jedyne, co mogę powiedzieć, to, że mit obalony. Jak na kolorach działa, tak na odwróceniu do góry nogami nie działa. Więc jeśli wasi rodzice są odwróceni do góry nogami, a wy nie, nie martwcie się, to jest normalne. <laughs> Mit numer siedem. Da się stworzyć portal do Netheru, podpalając najpierw jeden blok obsydianu, a dopiero później budując całą resztę. Bardzo ciekawy sposób budowania portalu, <laughs> nie powiem. Czekaj, czekaj, co ja robię? O, odruchowo zbudowałem normalnie, dobra, działa super ekstra, kto by się spodziewał. Ale mnie tu teraz interesuje, co się stanie, kiedy zrobimy to naokoło, czyli najpierw postawimy blok, który podpalimy i dopiero potem wokół niego zbudujemy cały portal do Netheru. Dzień do... dobry. Ehem. Nie wiem, czy taki dobry, bo się nie odpalił. Co dziwne. Znaczy, w sumie nie dziwne. W sumie normalne. Nie powinien się podpalić. Czemu miałby się podpalić? Nie no, może musi być trochę większy. Może musi mieć po każdej stronie trochę więcej miejsca. Czyli na przykład musi być takiej wielkości. Ha! A, no. Dlaczego ktoś miałby robić to w ten sposób? Nie mam pojęcia, ale przynajmniej wiem, że nawet jeśli to <laughs> i tak nie działa. Są rzeczy, które mają o wiele więcej sensu. Na przykład pociąg z lam, który możemy zrobić. Ta, <laughs> w jakiś sposób niby. Słuchajcie, wygląda to, że mam tutaj trochę chętnych. Chętnych, których mogę zabrać na linę. Nie wiem, wszystko w tym odcinku jest związane z liną, mam wrażenie. Znaczy to pierwsza, druga rzecz, tak ogólnie, nieważne. Mogę tę lamę zabrać za sobą i inne lamy powinny zacząć iść za nią i robić pociąg! Co jest ty? Pociąg normalnie. One naprawdę idą! Naprawdę zrobiłem pociąg z lam! Yo, co się dzieje? <laughs> Ty, jakbym teraz na każdą z nich założył skrzynkę, bo chyba można założyć skrzynkę na lamę, co nie? Przecież tak cały magazyn można za jednym razem przenieść. Dawaj, mordo, lecimy z tym koksem! Jak się zakłada ciebie skrzynkę? Okej. Proszę bardzo, pociąg towarowy! <laughs> Amit potwierdzony! Ale fajne, to z nowego snapshota coś, czy o co chodzi? I tak nie można było robić wcześniej. Numer dziewięć. Jeśli patrzysz przez białe szkło na F trzy, to woda zniknie. To mi chcą znikać wodę. Najpierw przez jakieś niki, potem przez jakieś skrzynki. Co wam zrobiła ta biedna woda, że chcecie ją chować? Tym razem wykorzystamy do tego białe szkło. Oto one i na razie ma normalnie działać, ale jak kliknę F trzy, to ma zniknąć! Powiedziałem zniknąć? Z- znikaj! Wodo! Ty, może chodziło o F pięć ziomkowi? Nie, no nadal istnieje, panie. Jakie są jeszcze guziki, które mogę kliknąć? F jeden? Nie wiem, F dwa, screena zrobię, jasne. Na pewności nie oceniajmy książki po okładce, sprawdźmy to jeszcze na bedrocku. Że tu F trzy przecież nie działa, więc to nic chyba nie da. Klikam F trzy. Ała! Co zrobiłem? Przepraszam! Nie, ehem, nic się nie zmienia. Woda jak była, nadal jest. A F trzy? F trzy to nic nie robi. No i numer dziesięć. Happy Ghast w Netherze zmieni się w normalnego Ghasta. Oto Mietek, przywitajcie Mietka! Oto Nether, to się źle skończy. Po co ja to robię? Po co mi to było? Dawaj, Mietek, lecimy! A wygląda tak.
Więc musimy zobaczyć, co się stanie z Mietkiem. Tylko Mietek na razie utknął. Dobra, Mietek, dawaj. Na razie wygląda całkiem normalnie. Jak Mietek? Czy coś się może zmienić w tym temacie? Na przykład jak ci zdejmę zbroję, albo jak dam cię bez zbroi w ogóle, panie Mietku. Mamy drugiego Mietka, tylko tym razem bez zbroi. Dajmy im kilka minut czy coś, nie wiem. I zobaczymy, czy coś się z nimi stanie. Dobra, wiecie co? Minęło pięć minut. Mietek, jak był Mietkiem, tak nadal jest Mietkiem. A Mietek dwa, jak był Mietkiem numer dwa, tak nadal jest Mietkiem numer dwa! Happy Ghast w Netherze nie zamienia się w normalnego gasta. No chyba, że na przykład jak zobaczy normalnego gasta, może wtedy stwierdzi, że chce zmienić religię. Ej, będziecie się w ogóle lubić czy coś? Nie zauważacie się nawet, tak? Nie chcecie, nie wiem, być razem, coś? Nie, kto by chciał? No to nie, mi to balony. I w sumie dobrze, czym więcej szczęśliwych gastów na świecie, tym mniej nieszczęśliwych gastów. Numer jedenaście! Jeśli wchodzisz w portal do Netheru, trzymając łuk z naciągniętą strzałą, to po teleportacji możesz strzelić nim natychmiast. Ej, no słyszałem coś kiedyś o tym, czyli chodzi o to, żeby ten łuk zaczął działać mniej więcej jak kusza, czyli pozwala strzelać natychmiast. Jak klikniecie, nie musicie go naciągać, znaczy musicie, ale możecie naciągnąć wcześniej, potem przejść gdzieś i znowu kliknąć. Wiecie, o co chodzi, nie? Instrukcja, o której już kiedyś słyszałem, jest następująca, czyli naciągamy łuk przed wejściem, wchodzimy w portal i po wejściu na drugą stronę nasz łuk powinien być naciągnięty, nawet nie trzymając... Nawet nie trzymając niczego? Nie jest naciągnięty, ale to nie znaczy, że tej strzały w nim nie ma. Może jak teraz kliknę, będę mógł strzelić natychmiast? E, nie? <clears throat> Nie. Resetuje się kompletnie do zera i trzeba go naciągać od nowa. Nie działa jak kusza. A szkoda. Ale może ja coś źle zrobiłem. Może powinienem to puścić, jak przychodzę do portalu. Może w tym jednym momencie, kiedy zładowanie świata, muszę to puścić, czyli teraz. O, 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 i, i, i. <clears throat> I, i nic. No nie no, naprawdę takim akcentem kończymy ten odcinek. Nie podoba mi się to, mi to balony! Życie, zostawcie suba, pa! Wow, a przed sobą masz właśnie teraz dwa kozackie odcinki! A mówiąc kozackie, mam na myśli, że w tym po prawej dałem dziesięciu losowym widzom całą godzinę na zbudowanie Pokemonów! Tak, Pokemonów. Jak to się skończyło? Wybuchowo. <laughs> Obczajcie sami, pa!